I witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę Wam, jak włączyć monetyzację na Waszym kanale YouTube. Zaczynamy w takim razie, pokażę Wam, jak to wygląda w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i lecimy. Tak więc, aby to zrobić, logujemy się na naszym kanale i wchodzimy w YouTube Studio. YouTube Studio. I teraz mamy tutaj właśnie, tutaj po lewej stronie różne zakładki i jest opcja taka jak zarabianie. Taka jak zarabianie. I tutaj możecie włączyć wasze zarabianie. Pokażę Wam to na innym kanale. Moment. Ok, tutaj. Teraz tak, zarabianie. I tutaj, jak widzicie, będziecie mieć coś takiego jak zgłoś się do waszego. I żeby włączyć to zarabianie, to zro-, YouTube zrobił coś takiego, że jest wymagane tysiąc subskrypcji minimum, cztery tysiące godzin oglądania w ciągu roku, weryfikacja dwuetapowa, czyli musisz mieć zabezpieczone konto i zero aktywnych ostrzeżeń o naruszeniu wytycznych dla społeczności i tak dalej. I tak to wygląda. Oczywiście możecie sobie jakoś przyspieszyć to, wiecie. No są sposoby. Albo kupić konto, kanał z monetyzacją i będziecie mieli. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Kiedyś było tak, że mogliście od razu zarabiać. Po prostu włączaliście, była monetyzacja. Jeszcze musieliście otrzymać kod yy, przywieziony z Google do waszego, na wasz adres. Wpisywaliście i mieliście otrzymywane środki. Tak to wyglądało. Teraz jest tak na ten moment. I okej, tak to niestety wygląda. Więc to tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Jak macie pytania, piszcie, odpowiem. Jak co, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz. No i na razie. Cześć, pa pa.